Zobacz, co się dzieje, kiedy wreszcie odzyskasz mocny i głęboki głos.
Zajęcia u Kingi to nie tylko praca z własnym głosem, to praca z własną głową. A to jest mega ważne w tym, jak mówimy, jak się czujemy.
Dwa dni temu obroniłem swoją pracę licencjacką na ocenę celującą.
Szukałem swojego prawdziwego, autentycznego głosu. Razem z Kingą uczyłem się, jak robić to dobrze i jak zajrzeć głębiej, jak mieć odpowiedni mindset do tego, żeby ten głos był naturalny, autentyczny i żeby był po prostu mój.
Przede wszystkim bardzo dużo narzędzi, które pozwalają mi świadomie pracować nad sobą.
Całe moje życie taka historia. Gdy rozdziawią dziób, wiedzą dokładnie, że ich głosy brzmią raczej nieładnie.
Kinga to absolutna profesjonalistka w emisji głosu.
W trakcie obrony wykorzystałem techniki, których nauczyła mnie Kinga na zajęciach z emisji głosu.
To połączenie coachingu, nastawienia, pracy z emocjami i Kinga ma ten niesamowity dar wydobywania z człowieka tego, co najlepsze i wyciągnięcia na warsztat tego, z czym trzeba popracować.
Jestem jej za to bardzo wdzięczny.
Bardzo polecam Kingę.
Dzięki temu także odczuwam ogromną wdzięczność do życia.
To wszystko dzięki dwuletniej współpracy z Kingą. Dziękuję Ci, Kinga, z całego serca. Jesteś super.
I niezależnie od tego, jakie masz cele związane z pracą z głosem, jeśli boisz się słuchać swojego głosu, boisz się mówić do kamery, nagrywać, a chciałbyś zacząć, to jest to coś dla ciebie, bo owocem właśnie takiej współpracy jest właśnie ten filmik.